Hej, siemanko, z tej strony hicioryt, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj wam powiem, że to jest czasem zastępowany odcinek e, i będziecie, i ogółem to jest zastępowany odcinek e, e, i e,
Jest zastępowany. Sponsorowany przez kanał, który jeszcze nie powstał.
no <laughs> będzie, odci- będzie kanał Hicioryt Minecraft. Stworzę go za trzy dwa dni, kiedy to oglądacie. I, I to będzie ogółem tak, będzie tam wlatywać Minecraft, będą live'y, tylko tam nie będę montować odcinków, więc wlatujcie pod ten, wpiszcie tam za dwa trzy dni Hicioryty Minecraft
To będzie coś w stylu Twitcha.
i wiecie, i tam będą wlatywać różne odcinki zmontowane różnych gierek, survival i wiecie, więc macie ten, więc ze mną był Kamil Jochn.
Ja też będę. To jest wiadomość, ogłoszenie, a jutro prawdopodobnie będzie jeszcze live z Fortnite'a.
To jest taka ogłoszenie, widzimy się, yy, widzimy się w kolejnym odcineczku, papa, cześć!
Hej! Dobra.
Nara!
Dobra.